No i witam was w kolejnym odcinku. Jak widzicie, dzisiaj mamy gościa specjalnego, jest to Koło Fortuny. Jeszcze nie ma imienia, ale właśnie waszym zadaniem w dzisiejszym odcinku jest napisanie, jak ma nazywać się to koło. Jak widzicie, jest to koło Brawl Starsowe, także będzie tutaj z nami dzisiaj, mam nadzieję, współpracowało. Ja bym mu dała na imię Zenon, a wy dajcie znać w komentarzu, wymyślcie dla niego imię i tak będziemy do niego mówić. I teraz, jak wypadnie tak, każdy musi zostawić łapkę w górę. Uwaga, sprawdźmy, czy wypadnie tak. No i proszę bardzo, także każdy zostawia łapkę w górę, subskrybuje mój kanał i w dzisiejszym odcinku właśnie to koło będzie decydować o moim losie w Brawl Stars. Patrzcie, jaki w ogóle prezent mi zrobił, kto nie widział ostatniego odcinka, a co więcej zrobił na moim koncie, to nie będę wam zdradzać. Oglądajcie sobie ostatni odcinek na moim koncie. Wejdźmy sobie do sklepu. Za cztery godziny mamy tutaj darmowego Stardropa. I ja w dzisiejszym odcinku będę tutaj kręciła kołem i wszystko, co będę robiła, to o wszystkim będzie właśnie decydowało koło. Jeszcze nie wiadomo, jak ma na imię, ale ja obstawiam Zenek. Czuję, że wybierzecie imię Zenek. Chodzimy sobie do sklepu. Ja już tu widziałam, że właśnie są dwa bardzo fajne skiny. Bardziej mi się podoba oczywiście tutaj do Leona. Ten Leon jest kozacki. Cieszyłabym się, jakby koło tutaj odpowiedziało mi tak, możesz sobie kupić tego skina. Mamy tu... O nie! Kliknęłam! Zapomniałam zakręcić kołem. Mam nadzieję, że teraz wypadnie tak, bo jak wypadnie nie, to nie wiem, muszę anulować to jakoś. Uwaga, czy ja mogłam to otworzyć? Nie mogłam tego otworzyć! Czy ja mam teraz, teraz yy, wykonać jakąś karę? Czy darujecie mi to? Tak, to znaczy, że mam wykonać? Nie, to, że nie muszę. Uwaga. Mam wykonać jakąś karę. Okej, i teraz yy, pytanie, jaka to ma być kara? Dajcie znać w komentarzu, co muszę zrobić przez to, że nie zapytałam koła, a o to chodzi w dzisiejszym odcinku. No, <laughs> zapowiada się tutaj ciekawie. I ja teraz właśnie mam pytanie tutaj do koła, bo tutaj mam kolejne za darmo i teraz już się zapytam, czy mogę sobie tutaj te kredyty odebrać za darmo, czy nie mogę sobie odebrać. Tak w ogóle tylko ślawo, nie, nie mogę sobie odebrać. Ja widzę, że dzisiaj koło jest bardzo miłe dla mnie. W dzisiejszym odcinku też yy, mam nadzieję, że pojawi się moja córka Ola. Zapytamy naszego koła. Ono, jak widzicie, nie współpracuje dzisiaj ze mną, ale zapytamy się go i może tutaj ona zrobi jakiś mini opening. Także trzymajcie kciuki, bo ona jest nastawiona, że przyjdzie i nie wiem, jak ja jej to powiem, jak nie będzie mogła przyjść. Ja bym chciała sobie tutaj tego Leona i właśnie albo Leona, albo tego drugiego. Zobaczymy. Jakbym chciała sześćset gemów wydać, to nie wiem. No, z tego Colta nie byłabym za bardzo zadowolona, ale zapytajmy koła. Czy ja mam kupić ten tutaj nowy pakiet, nowe przebranie do Colta? Ja w ogóle troszkę tutaj zasłaniam, także jak będę kręcić, to będę osłaniać mikrofon, także nie będzie mnie słychać i żebyście widzieli dobrze koło. O, widzę, że koło, tak jak mówiłam, nie współpracuje ze mną, czyli mam kupić. Dziękuję, a pewnie do Leona powie, że mam nie kupować. trzysta gemów, potwierdzamy zakup i mamy nowego skina do Colta, Mecha Colta. Wow, ile ja tutaj emotek dostałam. Mamy... O, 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 o. I tamten za trzysta gemów i jak tam to kupi, kupimy, to się odbloku, odblokuje, odblokowywują? Chyba dobrze powiedziałam. Bierzemy sobie Colta i teraz pytanie do naszego koła. Czy ja mogę sobie ustawić tego mojego nowego skina? Gdzie ten mój nowy skin? Tutaj jest mój nowy skin. Czy ja mogę go wybrać, czy nie?
Mam nadzieję, że chociaż raz to koło odpowie tak, jakbym chciała.
Nie mogę! Mhm. Czyli kupiłam nowego skina, a nie mogę nawet... Dobra, to ja w takim razie nie chcę nawet grać, myślałam, że sobie go przetestuję. Zagram sobie w dzisiejszym odcinku, ale jak widzicie nie, to ja w takim razie nie bawię się tak i idę tutaj do sklepu. Ja chcę tego skina do Leona. Teraz powiem... Nie. Jak to koło za każdym razem będzie odpowiadało przeciwnie tak jak chcę, to normalnie...
Nie dajemy mu imienia, tylko go dajemy na śmietnik.
Czy ja mogę kupić tutaj tą ofertę Leona? Nie mogę. Okej. To w takim razie, dobra, ja jadę po kolei. Czy ja mam kupić tutaj tą ofertę e, dwóch tysięcy monet, mimo tego, że mam tak dużo monet, to mam ją kupić i wydać e, gemy? Czy nie muszę jej kupować? Tak. <laughs> I on wszystko... Patrzcie się, to gemów poszło, dobra. Ale to jest przecena, także to się opłacało. Nie wierzę, co tu się w ogóle dzieje. Dobra, ostatnie pytanie, ostatnie pytanie. Ja chcę mieć jakiegoś w ogóle, a mam nowego skina, tylko nie wiadomo, czy mogę nim zagrać, ale chcę zagrać w dzisiejszym odcinku jakimś skinem. I koło fortuny teraz wybierze mi, którym, znaczy w sensie nowym skinem, którym skinem mam zagrać. Ten tutaj fioletowy, to jest taki mroczny, to będzie nie, a tu, chociaż ten, który mi się bardziej podoba. Bardziej mi się fioletowy podoba, ale dajmy go na nie, a tutaj ten złoty, taki żółty będzie tak. Czyli jak wypadnie tak, to kupujemy tego skina i go przetestujemy. Jak wypadnie nie, to bierzemy tego fioletowego i e, wtedy fioletowym sobie zagramy. Uwaga, odsłaniam koło. Nie! I pierwszy raz wybrało koło tak jak chciałam, czyli kupujemy sobie tego skina, który mi się bardziej podoba. Mamy skina do Colta, ale ja chciałam do, do Leona. W ogóle co to w ogóle miało być? Co to w ogóle? Przecież ten skin jest taki fajny. Jeszcze jakby kolory były inne, a ten no tak średnio mi się podoba, ale dobra. Chociaż raz koło odpowiedziało tak jak chciałam. Wybieramy nowego skina i teraz pytanie do mojego koła. Czy mam zagrać yy, solo? Nie, mam nie grać solo. Czy mam zagrać duo? Tak, właśnie tak koło odpowiedziało. Także gramy sobie pierwszy mecz nowym skinem. O, jakiś tutaj w ogóle ten... Ja też mam tego skina i nawet nie wiem, czy nim y, grałam do baza. Ja mam Colta, muszę pamiętać, że mam Colta. Tutaj ktoś kampi, o. O, prawie ją tam ten zrobiłam. Dziękuję. Mam nadzieję, że uda nam się wygrać. Bardzo bym chciała wygrać, bo bym chciała... Jest, dobra, mamy tutaj powerka. Bym chciała star dropa i mam nadzieję, że właśnie wygram i że tego star dropa koło powie. Dobra, tu jest mój typek, żeby Olusia go otworzyła, bo nawet nie wiecie, jak ona bardzo chce nagrać ze mną odcinek. Dobra, o, o, o. Dobra, mamy tam... Ej, trzy drużyny jeszcze zostały. Ja bym tutaj kampiła, w ogóle mamy dziewięć powerów. W ogóle jakie te skiny są teraz takie obszerne i takie na bogato. Mi zawsze się takie skromne skiny podobały, a tutaj no to na bogato jest. Ej, uwaga, bo ta kulka to nas jeszcze pojedzie. Dobra, mamy i wielkie starcie. Dobra, robimy wina. Ja zapomniałam, że ta strefa tak bardzo dużo bierze. Karpik. Lecimy tutaj po typków. Tam są. A, bo nie mogą przez ścianę rzucać. Karpik, uważaj! Oj, oj, on jeszcze nas porobi. Dobra, i tam ostatni.
Na autoataku. Mamy pierwszego winka, pierwszy winek w ogóle tym skinem i w dzisiejszym dniu to oznacza, że będziemy mieli od otworzenia Stardropa. Ola właśnie skończyła niedawno trzy lata. Kto ma dzieci, ten wie, że czasami dzieci, jak coś się im obieca i później powie się nie, to jest ciężko, więc tutaj błagam koło, <laughs> powiedz tak, że Ola może, Ola może otworzyć tego Stardropa, bo jak powie nie, to mam przegwizdane po tym odcinku. Trzymajcie kciuki, proszę. Ej, robimy, dobra, robimy tutaj, ja stuknę raz, może raz ja kliknę, hop, może teraz, następne stuknięcie, może Ola, proszę. Tak, dobra. To było troszkę oszukane, ale idę po Olę. No przecież ja bym nie miała życia. Idę po nią. Musisz się przywitać, powiedz cześć.
Cześć.
Jak masz na imię?
Olcia.
I co będziesz robić?
Będę nagrywać z mamą.
Tak, a wiesz czemu będziesz nagrywać? Bo koło fortuny powiedziało tak. I właśnie Ola teraz otworzy. W ogóle chciałabyś kiedyś nagrać taki cały odcinek z mamą? Nie tylko tak na chwilkę? Nie chciałabyś?
Ja chciałam być duża.
Chciałabyś, tak?
Tak.
Pomyliło ci się chyba. Wygasił się telefon i star drop się sam otworzył. Po prostu koło fortuny wiedziało, że trochę oszukałam. Możesz tutaj sobie kliknąć to. Czy może Ola to kliknąć? Koło fortuny? Powiedz tak czy nie? Nie. Lusia, słuchajcie, musimy zrobić tak, żeby był jeszcze jeden star drop i wtedy Ola sobie tutaj otworzy. No bo nie masz czego otworzyć tutaj nawet. Mama chciała bardzo, żebyś otworzyła, ale się nie da. Nie jest ci smutno? Dobra, to mama wbije i otworzysz, okej? Chyba że koło powie nie. Dobra, to ja mam pomysł. Chcesz zagrać pierwszy raz? Koło fortuny, czy Olcia sobie może zagrać pierwszy raz swój pierwszy mecz? Zasady to zasady, po prostu koło tutaj stwierdziło, że to nie jest jeszcze ten czas. Olusia, ja postaram się wbić Stardropa i zapytamy tutaj koła. Wtedy cię zawołam i otworzysz sobie, dobra?
O.
My szybko idziemy grać. Mam nadzieję, że uda się wbić Stardropa i mam nadzieję, że Olcia go otworzy. Gorzej jak nam coś z tamtego Stardropa wyleciało. Ale tu nam się star drop wbije. Dobra, patrzcie się, mamy tutaj za ten. Za X P K. Może się uda. Może jeszcze dwa Stardropy otworzysz. A chciałabyś zrobić taki duży opening z mamą?
Dziś.
Dzisiaj nie mam, musi Stardropy nazbierać, ale nazbieram i wtedy postaram się, dobra? Dobra, mamy zadania, mamy Stardropa! Niestety tutaj nie mamy zawina, ale mamy tutaj... Stardrop to jest taka gwiazdka. I teraz zapytamy się koła fortuny, zobacz. Jak koło tutaj powie tak, to może otworzyć, a jak nie, no to niestety nie może. Chcesz zakręcić ty kołem? Jest, udało się! Nie wiem, czy to widzicie tutaj, ale udało się, także Olusia, otwierasz swojego pierwszego Stardropa. Kliknij tutaj. Mam nadzieję, że nie przyniesie szczęście i coś fajnego będzie. No, musisz kliknąć jeszcze raz. O, jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. I teraz otwieramy.
O, pięćdziesiąt punktów mocy dla mamy, dziękuję. Chcesz coś powiedzieć do widzów?
Co takiego strasznego coś było?
Co strasznego tam było?
Ty powiedz.
Ale co tam było strasznego? A, że się zepsuło, tak?
Tak.
Był star drop, mamie wygasł telefon i nie, Ola nie mogła otworzyć, tak? Bo mama troszkę oszukała i dlatego. Ostatnio Rafał na moim koncie kupił mi w prezencie dwa tysiące gemów. I w dzisiejszym odcinku jako ostatnie pytanie zadamy sobie właśnie takie samo pytanie dookoła. Czy ja właśnie mam kupić dwa tysiące gemów na moim koncie? Tak szczerze mam nadzieję, że nie, bo tutaj sześćset złotych yy, chciałabym jednak mieć w kieszeni, a na razie nie planuję nic kupować, a mam już tysiąc pięćset gemów. Także uwaga, ostatnie pytanie. Teraz liczę na nie, to pewnie wypadnie tak. Uwaga, czy mam kupić dwa tysiące gemów? No, koło dopiero się teraz rozkręciło, także całe szczęście, a jak chcecie, żebym nagrała właśnie opening z Olcią, chcecie ją zobaczyć przez cały odcinek, to zostawcie łapkę w górę. Ja was tutaj zapraszam na pozostałe moje odcinki, no i do zobaczenia, na razie!